Cześć, witajcie, jestem Mekski yt. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Sketeman Simulator. Nagrywałem już parę, chciałem nagrać wcześniej, ale raz byłem AFK, później nie miałem czasu, później sam sobie pograłem, bo coś tam, coś tam i tak dalej. Wyszło, że dzisiaj nagrywam pierwszy film ze Skatemana, jak byście to widzieli, to drugi. Jeśli spytacie, co trafiłem z nocki, no to zaraz wam pokażę. Najpierw chcę przetestować nowy update, który nie jest update'em, tylko eventem na X2 Wellsy. Ile mi to będzie dawać mniej więcej. Jeśli spytacie, czy się opłaca w ogóle dalej kółka robić, kółka, no kółka po prostu farmić, czy nie? Jak nie opłaca mi się, no to okej, ale zanim to pokażę wam, co trafiłem. Tak, co trafiłem. Ale zatem zrobimy rebirfa. Okej. Mam ze sobą. O, już widzieliście, co tam było. Szupec. I coś się zbagowało. Equip best. I co? Halo? Pety? On? Okej. Equip best. Są. Okej, tu mamy o takiego secreta. To jest secret, czekajcie. O, to jest secret. Nie mogę zrobić tak jak w RCX, że wam będę tak pokazywał, bo znikają pety. Więc zacznijmy. Tu mamy secreta, mityka, legendę, legendę, no i epiki. Oczywiście mam parę mityków i legend, ale okej. Tutaj, jakby ktoś wiedział, mamy potki, ale oczywiście mi coś się zbagowało, jak zawsze. Okej, sprawdźmy topki. Okej, topka numer 1. Okej, w tej topce jestem top 14, w tej topce spadłem na top 10. W jajkach byłem top 2, ale niestety spadłem, bo nie awkowałem jajek. To top 18 to jakoś tutaj mnie nie ma.
I tyle nie tryharduję. Jak w Fightmanie na początku. I tutaj mam dużo. Dobra, teraz robimy speedrun. Jakby speedrun, bo speedrun był oficjalny, kiedy by miał wszystkie potki odpalone. Tylko wiu, wiu, przelatywał, bo większość ludzi robi speedruna z jeszcze całą potką. A no właśnie, a propos czego? Mam wszystkie Game Passy. Jak na razie, bo tu widzę coming soon, a następny update już mogę wam powiedzieć, co doda. Najpewniej doda. Najpewniej doda. Najpewniej update nowy doda to, czyli upgrade'y. Oby dodali. I okej, teraz wam pokażę oczywiście nowy update'ik. Nie nowy update'ik, Boże, już mi się myli z RCX-em, gdzie wam pokazywałem wam nowy update i dla mnie to jest trochę okej, bo czemu ja to jakby, nie, jak mówię nowy update, to nie zwracajcie uwagi. Się spytacie, czemu mamy nie zwracać uwagi? To proste, ponieważ dużo tego gram, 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 ale najczęściej to w update'y gram. Tylko w update'y najczęściej update, update, update i gram i nagrywam odcinki z update'ów najczęściej. I od razu mogę wam powiedzieć, że następny film będzie w sobotę, piątek, bo w piątek wychodzi nowy update, dlatego nam dodali 2x Wheelsy. Okej, chcę sprawdzić, ile to daje. Okej, nie było tematu, dużo daje. Dobra, to sprawa wbije 500K i widzimy się za chwilę. Dobra, jestem. Trochę bardziej pofarmiłem, ale co tam? Sprawdźmy, ile to nam daje. Okej, dużo, ale dalej to nie jest to, jak był glitch. I co, ten film to w sumie jest tylko tyle. No chyba, że jeszcze pójdę AFK na jakieś pół godziny i zobaczymy, ile w pół godziny trafię legend, mityków i tak dalej. Więc co, widzimy się za godzinę, pół godziny. Dobra, to było na tyle. Koniec odcinka. Na razie.